Zadanie 20. Prosta K przechodzi przez punkt A, 4, minus 4 i jest prostopadła do osi OX. Prosta K ma równanie. Zaczniemy od zaznaczenia w układzie współrzędnym naszego punktu 4, minus 4, czyli mamy 4 na osi OX, minus 4 na osi OY, czyli jest to ten punkt. Chcą, żeby była to prosta prostopadła do osi OX, czyli musi ją przecinać pod kątem prostym. I żeby najłatwiej rozwiązać to zadanie, musimy pamiętać, że jeżeli mamy prostą pionową, pion, to zapisujemy ją x równa się punkt przecięcia lub jakikolwiek inny punkt znajdujący się na naszej prostej. Jeżeli natomiast ta funkcja jest pozioma, więc jest to jakikolwiek punkt znajdujący się na naszej prostej, może to być równie dobrze punkt przecięcia z osią. W naszym przypadku jest pionowa, czyli będzie to x równa się i x-owa współrzędnej to 4. Więc nasza funkcja to x równa się 4. Widzimy, że w odpowiedzi nie mamy takiej pozycji, ale po przekształceniu odpowiedzi A, czyli x minus 4 równa się 0, 4 przerzucimy na drugą stronę, czyli x równa się 4, bo zmienimy znak, to widzimy, że to jest nasza odpowiedź. Czyli mamy odpowiedź A. Warto jeszcze pamiętać, że jeżeli mamy prostą pionową, to to nie jest funkcja liniowa. Nie spełnia warunków funkcji, natomiast pozioma już jest funkcją liniową. Więc jeżeli mamy poziomą, możemy ją rozpatrywać ze wzoru postaci kierunkowej. Ponieważ jeżeli funkcja jest stała, to jej a jest równe 0. Współczynnik kierunkowy wynosi 0, czyli w takim wypadku byłoby to y równa się 0 razy x plus b. A pamiętamy, że b jest wyrazem wolnym, czyli punktem przecięcia z osią OY. Czyli mamy 0b. I w ten sposób wychodzi y równa się b. Jeżeli chodzi o pionową, to lepiej to po prostu zapamiętać, bo nie możemy wyjść ze wzoru w postaci kierunkowej, bo nie jest to funkcja liniowa.